Cześć, siemano, z tej strony KubaGG. W dzisiejszym filmie będę grał w Bedwars jak Wojan. Jeśli filmik Ci się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i ja już nie przeszkadzam w oglądaniu. Dobra widzowie, jesteśmy na pierwszej arence. Ogólnie ten challenge powinien nie być jakiś mega trudny. Najpierw sobie zabijemy sąsiada, bo chcę mieć po prostu ułatwiony challenge. No, jak zabijemy sąsiada, będę mieć wszystko łatwiej. Łatwiej wszystko będzie iść, więc no, spróbujemy najpierw zabić sąsiada.
A few moments later.
Dobra, widzę, że typ jakoś mi nie chce odpuścić. Dobra, lecisz mordę do Wojda. No sorry. Zbieramy widzowie itemki jego. Możemy w sumie lecieć do bazy obudowywać beda, bo jeszcze go nie obudowałem. Myślę, że tak na początku możemy się spocić, a potem już właśnie teraz możemy sobie już obudować bedzika. Yy, no, mamy endstone'a. Ile cztery mi zostało? Pyk. No i sobie jeszcze drugą warstwę pykniemy endstone'a. Ojejku, trzeba kupić kilof. Kupię sobie kilof. W ogóle bardzo wam dziękuję widzowie za te wasze wyświetlenia chore psychicznie. Bo naprawdę to, co wy robicie ostatnio z łapkami w górę i z wyświetleniami, naprawdę, naprawdę fajnie. Dziękuję wam za to wszystko. Bo ja z tych łapek coraz więcej wie-, widzę, że filmy wam się podobają, dlatego ja w sumie robię. No więc bardzo wam dziękuję, nie? Wypada podziękować najlepszym widzom na świecie. Kiedyś naprawdę było mi trudniej zdobyć wyświetlenia, a widzę, że z wami nie będzie to już takie trudne. Bo robicie mi takie wyświetlenia, widzowie. Dziękuję, widzę, że podobają wam się Bedwarsy, to wam je robię po prostu. No i patrzcie, jakiego my mamy pięknego beda. Jeszcze sobie możemy łuk kupić, widzowie. Patrzcie, kupimy sobie łuk. O, to jest piękne. O, i zbrojkę też możemy sobie kupić. No i pięknie. Mamy łuk, strzały, zbrojkę, wszystko mamy, widzowie. Zostawcie teraz łapkę w górę i suba z dzwonem. I dzisiaj wam już zwiększam limit normalnie do dwudziestu lajków, nie widzowie? E, znaczy minimalnie, nie limit, tylko e, zwi- zwiększam wam. No jeśli chcecie następny odcinek, to musicie zdobyć te dwadzieścia lajków. Ale myślę, że problemu z tym nie będziecie mieć raczej. Po tym, co ostatnio mi robicie na kanale. <laughs> Oczywiście w zamian też macie to daily, bo ostatnio praktycznie codziennie macie filmy. Też przez to, że dobijacie tyle łapek w górę. Nie no, ta łuk miałem. No i widzowie, nie mam łuka. Miałem łuk i nie mam łuka.
Zbierałem na niego dość długo, no ale go już go nie mam. Ale za chwilę, widzowie, to nie jest tak, że już się poddam, już nie będę wojanował. Lecimy, widzowie, zobaczymy, ile będzie tam emsów. Jak będzie osiem emsów, to kupujemy obsydian, a jeśli będzie sześć emsów, to kupujemy łuk. No zobaczymy, no. Dobra, widzowie, szybko zbieramy emsy i idziemy się pobawić z panem Buffym. Nie będę mu niszczyć beda, ale widzę, że on mi chyba zniszczy beda i o właśnie, no. Widzę, że bez, bez obijania zniszczy mi po prostu beda. Ojejku, jak ja stąd teraz się wydostanę, skoro on mi w sumie leci na bazę? Oj, nie fajnie, nie przemyślałem tego. Mogę w sumie przez to stracić całe życie w sumie. O, siema, panie Buffy. O, widzowie, pół serduszka! Pół serduszka! Pół serduszka! Jak to jest możliwe? Ja naprawdę nie wiem. Mamy, widzowie, łuk, ale pół serduszka mi zostało. Ja nie mogę. Jakim cudem ja to przeżyłem, to ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Jakbym ja to zginął teraz, widzowie, to mamy w sumie po, o, po tej arence. Nie po odcinku, tylko po tej arence, bo już bym nic nie zrobił. Dobra, widzowie, lecimy na środek i będziemy go trollować, nie? Będziemy go rozwalać z łuku. <laughs> Już się nie mogę doczekać. To będzie po prostu przepiękne. Dobra, widzę, że typ już się zabudował. <laughs> O nie, zmarnowałem fireballa i teraz może mi się to zemścić na mnie. Gdzie on jest? Tam jest. <laughs> Nie no, bekę mam z tego typa, ja mu tak współczuję. Nic. <laughs> Jeszcze się sam wywalił.
<laughs> Yeah, boy.
Uwielbiam tak, <laughs> uwielbiam taką zabawę. Uwielbiam to robić, widzowie. Nie no, za taką zabawę piękną musicie łapę w górę i suba zostawić. <laughs> Uwielbiam się w Wojana bawić, szczerze. Nie widzę w tym nic złego. Dobra, idź se tam, zniszcz mi już tego beda, <laughs> już mi się też nie chce. Sorry cię typie, już mi się też nie chce bawić, wiem, że ty już też masz dość mnie i masz rozwaloną psychikę przeze mnie. Ale no, czemu by nie, można jeszcze raz by go tak fajnie strząsnąć stamtąd.
Dobra, widzę, że typ nawet nie robił żadnych endstone'ów i tak dalej, więc bardzo fajnie. Mamy diakseta, widzowie. Myślę, że ta arenka jest już wygrana, nie wiem, jak wy myślicie. Ja myślę, że na sto procent to już jest wygrane i nie ma co, nie ma co gadać. I tak już by było wygrane. <laughs> Nie no, typie, współczuję ci, że musisz grać ze mną. Naprawdę ci współczuję. Nie, ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem przeciwko Wojanowi i granie przeciwko Wojanowi najwidoczniej jest takie, jak ten typ teraz ma. Ojejku, ja mu tak współczuję. Szczerze, jakbym mógł, to bym już go dawno zniszczył i typ już pewnie grałby dawno na innej arence, ale no niestety, widzowie, dla was niestety muszę zrobić ten challenge. Dobra. Wiercą mi tam, kurde, na górze. Odcinek muszę nagrać, to mi będą wiercić. Widzowie są ważniejsi niż jakieś remonty. Ojejku, więc teraz jakbym w sumie nie miał we... O kurde, to by, to by było niefajnie, jakbym nie miał wełny. Chociaż i tak już teraz wygrywam. O nie, tam nie można było budować. O, <laughs> widzowie, zabiłem go z łuku! Nie no, widzowie, łapa w górę i sub dzwonem. Widzimy się na następnej arence. Widzowie, jednak nie będę robił następnej arenki, bo nagrywam to po zmontowaniu tamtej. No i uznałem, że już jest wystarczająco długo jak na filmik, więc no. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i na dwadzieścia lajków robię kolejny film. No więc nara.